Cześć, z tej strony Mateusz. W dniu dzisiejszym będzie krótko i na temat, ze względu na to, że chciałbym z wami poruszyć temat recenzji Apple Watcha serii szóstej. I nie przeciągając, od razu wam mogę powiedzieć, że to naprawdę dobry sprzęt, bardzo fajny smartwatch. Mógłbym powiedzieć, że jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszy, jeśli chodzi o te multifunkcjonalne smartwatche, które są obecnie dostępne na rynku, nie te specjalistyczne typu jakiś Garmin i tak dalej. Natomiast z drugiej strony mnie rozczarował. Ja naprawdę kilka tygodni temu, kilka miesięcy temu miałem w planach zakup czy wymianę po prostu swojej czwórki już na szóstkę, bo mówię, fajnie, taka dwuletnia wymiana może się opłacać, a tu nie chcę powiedzieć brzydko, ale klops. Niestety Apple totalnie mnie rozczarowało tym, co tu w zasadzie wsadziło. A raczej chodzi mi po prostu o to, w jaki sposób podeszło do zaktualizowania tego sprzętu, bo ciężko nie nazwać tej aktualizacji odgrzewaniem kotleta. Okej, z jednej strony jest tak, że jeśli zaczynacie przygodę ze smartwatchami i chcielibyście kupić swój pierwszy zegarek, inteligentny zegarek, to taki Apple Watch szóstej generacji będzie naprawdę bardzo dobrym wyborem, co postaram się Wam zaraz udowodnić przez ilość po prostu funkcji czy możliwości, które ma ten sprzęt. Natomiast z drugiej strony, jak już macie po prostu poprzednie modele tego zegarka, to naprawdę ciężko jest znaleźć jakiś racjonalny powód, który przekona Was do jego wymiany, albo w ogóle do zakupu tego zegarka, a nie przesiadania się na przykład na Apple Watcha piątkę, który teraz będzie tańszy, a w zasadzie już jest tańszy, bo się zdarzają na niego promocje. Linki do sklepów, w których często pojawiają się promocje, na przykład na Apple Watcha, są w opisie tego filmu, więc sobie je sprawdźcie, być może upolujecie jakąś okazję. Natomiast moim zdaniem jest tak, że Apple najchętniej to w ogóle by wycofało wszystkie zegarki poprzednich serii ze sklepów, aby absolutnie nie robić żadnej konkurencji dla tych obecnych, czyli dla na przykład Apple Watchu szóstej generacji, no bo w gruncie rzeczy jak sobie porównacie szóstkę do piątki, to są dwie, trzy, może maks cztery zmiany na plus dla tego zegarka, a musicie zapłacić po prostu za niego więcej. No ale dobra, jak już się popastwiłem nad tym zegarkiem i powiedziałem, dlaczego ja tak naprawdę nie widzę potrzeby zakupu czy wymiany tego sprzętu dla siebie, no to powiem wam, dlaczego może powinniście wy go kupić, jeśli nie macie żadnego zegarka, albo na przykład macie Apple Watcha pierwszej czy drugiej generacji. Jeśli chodzi o samą konstrukcję zegarka, to za dużo się nie zmienia, oprócz tego, że jest on minimalnie cieńszy, ze względu na to, że jego bryła teraz zmniejszyła się o zero przecinek trzy milimetra czy coś takiego, ale jest to oczywiście niewyczuwalne na nadgarstku. No i w sumie jak już mówimy o wyświetlaczu, to tutaj jest akurat wersja czterdzieści cztery milimetry, natomiast jest jeszcze ta mniejsza czterdzieści. Oba ekrany to O L E D o naprawdę fajnych kolorach, fajnej rozdzielczości, także tutaj pod tym względem absolutnie do niczego się nie można przyczepić. Nawet jeśli byście chcieli oglądać zdjęcia na tym Apple Watchu, to można powiedzieć, że jest względna przyjemność robienia tego. Natomiast w praktyce bardzo fajnie korzysta się z innych funkcji, dzięki temu, że jest ten ekran naprawdę bardzo jasny. No i z drugiej strony te kolory są takie e, intensywne. No i tak samo jest tutaj zaimplementowany ten tryb Always on Display do pokazywania cały czas godziny na przyciemnionym lekko ekranie. Chociaż niestety na słońcu, jak wyszło w praktyce, raczej ten ekran nie jest jaśniejszy od swoich poprzedników i raczej dużo lepiej nie widać po prostu różnych treści, kiedy jesteście tam po prostu na dworze i słońce mocno grzeje. Od spodu też została zmieniona trochę konstrukcja ze względu na to, że oprócz czujnika do E K G Oraz tych innych jeszcze czujników do tych pomiarów bardziej podstawowych doszedł nam czujnik do mierzenia saturacji krwi, czyli poziomu natlenienia. To jest rzecz, która też może się przydać na przykład astmatykom, z tego co czytałem. Mówię z tego co czytałem, bo ja ani E K G, ani tej saturacji krwi po prostu nie wykorzystuję na co dzień. Mam tyle lat, ile mam, raczej jeszcze problemów dużych zdrowotnych nie mam, w związku z tym na co dzień po prostu ja tego nie wykorzystuję, ale być może dla niektórych z Was, dla osób, które po prostu liczą się ze zdrowiem, a raczej mierzeniem tego poziomu zdrowia, to taki Apple Watch może być naprawdę przydatny. Tak samo dla niektórych osób, które lubią analizować sen, WatchOS siedem, czyli system na te zegarki, wprowadza możliwość takiego podstawowego mierzenia. Mówię Wam podstawowego, bo generalnie w App Store widziałem inne aplikacje, które robią to lepiej, ale sam też zaznaczę, że z nich po prostu nie korzystam, bo nie śpię w ogóle z zegarkiem, wtedy ładuję go. Z prostej przyczyny często jakoś się wiercę w tym łóżku, w związku z tym mógłbym w coś przywalić, w szafkę oraz w ścianę, koło której śpię, no i taki zegarek pewnie by mi pękł. W związku z tym też tego nie robię. Natomiast jeśli wy normalnie śpicie, no to możecie sobie wykorzystywać właśnie tę funkcję, chociaż tak jak mówię, inne zegarki też to dostają. No i z takich dodatkowych rzeczy odnośnie konstrukcji mamy tutaj granatową kopertę, jest też czerwona, bardzo fajnie ona wygląda, taki poważny jest już to kolor. No i w połączeniu z tą opaską Solo Loop też nieźle się prezentuje, chociaż gdyby opaska była czerwona, to już był w ogóle miód. Natomiast jeśli chodzi o samą opaskę, ona jest spoko generalnie, ale pomimo tego, że wydaje mi się, że dobrze wybrałem rozmiar, a raczej dobrze zmierzyłem nadgarstek, to ona jest nieco za luźna. Na początku się obawiałem, że w ogóle nie wejdzie na moją rękę. Ona się na tyle rozciąga, że wchodzi, ale finalnie jest jednak za dużo tego luzu moim zdaniem i on się trochę jednak obkręca. Jak byłem gdzieś tam na mieście, jak chodzi się szybko i ta ręka gdzieś tam lata, no to mamy poczucie, że ten zegarek w ogóle jest zaraz na boku. Także tyle jeśli chodzi o samą konstrukcję tego urządzenia. Teraz kilka słów o funkcjonalności, ale od razu Wam powiem, że jeśli śledzicie inne też moje filmy i znacie też te inne Apple Watche, to tutaj ta funkcjonalność nie jest dużo większa aniżeli w przypadku tych innych zegarków. W sensie aplikacje czy możliwości są bardzo podobne, no ale dla niewtajemniczonych osób mogę powiedzieć, że mamy tutaj możliwość na przykład mierzenia tej saturacji krwi, pomiar E K G, pomiar bicia serca, funkcję walkie-talkie, kompasu, odsłuchu muzyki, czy na przykład za głośno nie jest w danym pomieszczeniu i powinniśmy na przykład coś ściszyć. No a dodatkowo oczywiście możemy sprawdzać powiadomienia z różnych aplikacji, z czatów, na przykład iMessage, Messengera i tak dalej. To wszystko tutaj normalnie chodzi. Jeśli chodzi o aspekt samego działania, no tutaj oczywiście wszystko śmiga, bo tutaj jest ten najnowszy procesor S sześć i pewnie ta wydajność będzie się utrzymywać na dobrym poziomie przez najbliższe dwa, trzy, może nawet cztery lata, także absolutnie się tym nie przejmujcie. Wszystkie aplikacje się od tak powinny wczytywać od razu. Mówię powinny ze względu na to, że to też zależy w gruncie rzeczy od dewelopera, jak właśnie zoptymalizuje daną aplikację. Do tego oczywiście dochodzą funkcje fitnessowe, które będą mierzyć nam różne sporty, które wykonujemy. Fajne jest to dopełnienie, gdy jestem na siłowni, czy jak sobie biegam. Wszystko jest tutaj zmierzone, automatycznie transportuje się do iPhone'a. Natomiast dużo mniejszą sławą będzie cieszyła się na pewno bateria. Ta generalnie wytrzymuje gdzieś półtora dnia, dwa dni, to jest naprawdę jak już oszczędzacie ją.
Nie mówiąc o tym, że jak śpicie z tym zegarkiem, to wydaje mi się, że wynik na poziomie jednego dnia to będzie ten najbardziej realny. Także generalnie te wartości oscylujące od dwudziestu czterech do gdzieś czterdziestu, czterdziestu ośmiu godzin to nie jest jakiś cud, miód, malina i orzeszki, więc dla wielu osób po prostu może być to za słabe, a dla wielu osób po prostu może być to narzucenie pewnego rygoru, na przykład dla mnie, że idąc spać kładziemy się i odkładamy po prostu ten zegarek do ładowarki i na cały następny dzień nam spokojnie to starczy. Ja akurat tak robię od kilku lat, w zasadzie nie przeszkadza mi to, ale wiem, że dla niektórych z Was może być to uciążliwe. Chciałbym Wam jeszcze coś więcej powiedzieć na temat tego sprzętu, ale nie chcę też sztucznie przeciągać tej recenzji. Generalnie nie ma tutaj rewolucji, nawet ciężko jest mówić o ewolucji tego zegarka. On totalnie nie wywiera takiego wrażenia na osobach, które mają czwórkę, piątkę, tak, muszę mieć ten zegarek, kupuję, sprzedaję ten stary i tyle. Raczej jest to sprzęt dla osób, które chcą w ogóle zacząć dopiero przygodę z Apple Watchami, to to jest dobry wybór. Nie będę tego negował, bo on spokojnie starczy na cztery pięć lat dobrego użytkowania na fajnym poziomie. Tak samo jeśli macie jedynkę czy dwójkę Apple Watche, to też można wymienić na ten sprzęt i na pewno poczujecie skok wydajnościowy, chociaż nie wiem, czy na przykład nie wybrałbym tańszego Apple Watcha, jakiegoś S E albo tej piątki w lepszych cenach, bo generalnie jeśli na przykład nie potrzebujecie tego pomiaru saturacji krwi, albo z drugiej strony nie potrzebujecie mieć cały czas aktywnego wysokościomierza, no to nie wiem, czy bym się pchał w to, no chyba że znajdziecie jakąś dobrą promocję, no to można po prostu dopłacić do tego nowszego procesora i tyle. Tak jak wam mówię, jakbym pracował w księgowości Apple, to najchętniej bym chciał, aby ze wszystkich sklepów zniknęły po prostu poprzednie wersje zegarków, żeby móc po prostu się skupić i promować tylko ten sprzęt, żeby klienci tak naprawdę nie mieli innego wyboru, no bo jeśli macie ten inny wybór, no to można się po prostu zastanawiać nad tymi poprzednimi, tańszymi Apple Watchami. Tyle ode mnie, tak jak wam mówiłem, sprawdzajcie linki w opisie tego filmu, tam pojawiają się promocje na między innymi Apple Watche, także może ustrzelicie jakąś okazję i zaoszczędzicie po prostu pieniądze, a ode mnie to już by było na tyle. Do zobaczenia, cześć!